Witajcie widzowie. Witam was na kanale Farming Simulator 19. W tym odcinku rozwieziemy sobie całą słomę. Po prostu. Weźmiemy bizona, kupimy pole. Nie, nie kupimy pola, bo mamy hajsu. Wyoramy tutaj to. I weźmiemy, zasadzimy. Jedziemy. Możecie się pewnie pytać, czemu to jest 30. Było na zdjęciach normalna, ale takie coś i się zrobiła taka. A już ją wziąłem. Chciałem szybko odcinek nagrać. To mam stara na i tutaj mam swoją gospodarkę. Taka mam stara malucha, Forda Mustanga. Jedziemy. Jesteśmy na polskiej wsi. Na samemu. Odwozimy sobie. Tylko wiedzę dostałem. No to możecie nam mi mody podsyłać takie różne. Na przykład tą 30 lepszą, znaczy lepsza 30 będzie już powinna być w następnym odcinku, ale na przykład przyczepy polskie, taką jakąś najbardziej popularną przyczepę z Polski, taką, albo siewnik konu, tak wiecie, ciągnik, no, takie polskie mody. Możecie mi nawet mapę, na której chcemy, możecie mi mapę podsyłać. W ogóle możecie mi mapę podsyłać. Wbijajcie na mój drugi kanał Zagadkowy URBEX, To jest mój kanał, to jest główny. Patrzeć. I tu mamy gniazdo mojej. Tu są pomidory. Tu są moje pojazdy w tym garażu. Taki Star Mustang. No macie. I tu miejsce na przyczepę. Ale ja muszę się jakoś tutaj nawrzucić. A nie mam za dużo miejsca. A to najwyżej w te głównie ten pomidory biorę. A, one się nie psują. Dobra, cofam. Muszę trafić. Mam nadzieję, że trafię. A, już trafię. Nie trafię. Podciągnę. Usunąłem wprost. Mody takie, które realizm dodadzą mi możecie dawać. Pokażę wam moje ciągniki. Dobra, tu macie 30, tu 62, a tu 60. Dzisiaj będziemy orać. Zgadnijcie czym. Tym nie, bo to ja jeszcze tym orałem, ale to podnosi dupę za bardzo. Tym oto ciągnikiem. Będziemy orać. Dobra. Najważniejsze co? To ja idę po bizona. O, tu stoi. A muszę go zawieźć tam do mojego parkingu. Dla bizona. Do parkingu mojego. Dla oto tego pojazdu.
Który się znajduje tutaj już. Mówię, najgorsze w bizonie jest to, że się łatwo zahaczyć tymi zrypanymi lampami z tyłu. I wszędzie, zawsze, na każdym zakręcie, w jeździe w coś zahaczam, nie? Więc tu się nie da cofać normalnie. Zahaczam. Haczę, a i potem nic z tego nie ma. Ja akurat nie przyhaczyłem. Dobra. Bierzemy 60. Nie, nie 60. 60. Idziemy po kultywator. Cyk. Ła, ale podniosło. Malucha jeszcze tam mam w garażu. Trzeba zainteresować. Większy interes jest przy tym pole do wyorania. Opuszczamy. Po prostu i jedziemy. Nic cięższego niż trudniejszego. I może to troszkę się ciężko być mogło jest pod górę. Pewnie się spytacie, czemu tą trawę zoram. No bo nie stać mnie na sprzęt. A i tak nie chciałoby mi się wszystkiego robić, więc to sobie zostawiam, a to jest trawa. Znaczy dla Muciek bym mógł to zrobić, ale musiałbym kupić oborę. I patrzcie, ona sobie nie daje rady. A normalnie powinna sobie dać radę. Bo już nią orałem.
Tak, orałem już nią. Już nie, sadziłem ją. Nią sadziłem, ale orałem to jeszcze nie. Orać to jeszcze ciężej. Po prostu ma mocy mniej. Ciężko. No jest słabsza, mogę powiedzieć. No ten jeden pasek może przejadę, a tamto resztę to pojadę po 60. Po 60 ładuję. No nie dam rady. No albo nawet paskiem nie dam rady. Dobra. Zostałem. Jadę po 60. Dwójkę. 60 sadzić mogę, bo jest lepsze i postawienia jest lepsza. Albo kultywator, ale 30 to najlepiej by nie robić takich rzeczy, bo ona nie uciągnie. Nie powinno przynajmniej w tej grze tego uciągnąć, bo mam mniej koni. Już 10 minut odcinka, a my nic nie zrobiliśmy takiego. Dobra. Nie będę jej nawet tylu razy wsadzał już. Szybko. Więc to się poza odcinkiem na końcu wsadzę. Kurwa. Tu źle zrobiłem. Dobra. Cyk. Tym to idzie. Tym to będzie szło. Kurde. Będzie szło tym. Obniżamy. Jedziemy. On sobie już daje radę. Jedziemy. Kurde. Nie będzie się pieprzył. Nie będę się pieprzył.
Mam pomysł. Sobie w tym momencie zatrudnię pracownika. Patrzcie, co się dzieje, patrzcie, patrzcie. Już coś siada i się wrypuje, on nie da rady. Ja myślę pewnie tak, że pracownik sobie nie da rady, bo będzie musiał po prostu jakimś to cudem wyrównać tą prędkość. I nie da rady. Prosto. Dobra, ja ci zatrudnię. Jak ty to pojedziesz? Może wytrzymałem. Dobra, przejdę przez tego. Już jada głos. Patrzę się w dół, żeby szybciej się dojść. Tak, to wiedzieć, mam nagrywanie mam włączone. Jest ciężko. Dobra. Zamykamy to. 1. 60. I zasiewnik. Mam sposób swój taki fajny, że te wszystkie te wąwozy, które się ze mną tego, to po prostu je tu z tyłu ma. Jak coś to będzie trzeba załadować, to się załaduje od razu, nie? Bez wyciągania tego. Kurde, bo ja nie wyjadę. Jedzie. Pełna prac. Patrzcie i jego. Śmieszne to jest. Zatrudnianie pracownika. To poprawia, będę, ale okej. A przecież nie włączyłem. Dobra, teraz. I patrzcie, patrzcie, patrzcie. I jedzie. A jak to jest tam robić? On się teraz cofnie. To jest urok.
Po prostu krzywe pole. Na traktorze. Patrzcie ich go co robią. Po prostu to jest nienormalna gra. Jak go podnosi, jak ten traktoruje. I teraz otwiera tu, odpala się i kurwa leci. Patrzcie, on tak będzie jechał. Póki się nie dojedzie tam do naprostowa. Śmieszne to są boty na tej mapce. Po prostu nie umieją. A ja wiem. Kurwa, no lewy. To ta gra jest śmieszna. Dobra. Boty. Przez te boty to się śmieszne robi. No ja sobie tutaj normalnie wszystko elegancko. Kosz. Sadzę. Dobra, najwyżej później się to wszystko będzie poobrał, wszystko to się zaraz dobra. Ja mu zaraz włączę to. On nie umie jeździć to. Trzeba umieć. Tak, jedzie, jedzie, jedzie. O kurwa. I ty. Patrz! Jak skakałem. Toż to jest wcale nie zrobione, nie? Dobra. Podnosimy. Wyłączamy. Hop, mamy 30. Ja idę do tego szmulca. Wchodź tu! Wywalaj. Ja przyjmuję. Tylko nawozów straciłem, nie? Znaczy sianie. Straciłem. Ja to przeoram wszystko. To wszystko wyoram, ale ci szkoda.
Niewyorane. A nie, jednak jest. Bo on tak skakał. Dobra. Ja to poniosę. Dębo pojadę. Ja tylko tutaj ogarniam. Jak tym autem jeździć. Jak tym jeździć. No i cyk, opuszczamy. A jak jest opuszczone, to jest ciągnik tylko też z siania jechać. Bo patrzcie, jak to jest. I jak on to zrobił? On to nijak po prostu. Rozpacz. Tak, powiem. A po prostu to bot. A boty mają to do siebie, że nie umieją takich rzeczy. Dobra widzowie, ten odcinek był taki denerwujący się. W następnym odcinku zobaczymy to wszystko. A was żegnam, dajcie suba, lajka, wszystko i nic. Żegnam was. W następnym odcinku będziemy wszystko robić tak samo, z powrotem. No. Ja was żegnam. Widzowie. Siema!